Zaczyna się konferencja Oskara W. W, tak?
Nie, nie, nie W, tylko, tylko normalnie.
Oskar wyraża zgodę na
Oskara Wądołowskiego.
Wądołowskiego.
publikację nazwiska.
Panie Oskarze, pan pozwala publikować swoje nazwisko.
O, oczywiście, oczywiście. Możemy zaczynać?
Ja już gram.
Proszę bardzo.
Dobra.
Wie pan co, a może byśmy się ustawili wszyscy pod jednym, ko- od jednej osi, bo będzie pan mówił w bok, potem ten, pan będzie miał raz profil, potem ja raz profil. Może pan tutaj gdzieś się wstawi,
Dobra.
Nie, mi wystarczy tak.
tak?
Pan może się zwracać w kierunku pana, który trzyma mikrofon.
Dobrze, gramy.
Zaczynamy. Bo pisma nie dostałem, także nic nie wiem.
Ja może Państwu też dopowiem, dlaczego ja tu jestem też, bo w sumie mieliśmy dosyć podobną sprawę w kampanii wyborczej, kiedy w Białymstoku prezydent Truskolaski się ubiegał o reelekcję, prezydent z Platformy Obywatelskiej. Myśmy do mediów próbowali jakby przekazać pewne informacje o nieprawidłowościach w funkcjonowaniu Platformy Obywatelskiej, partii, łapówkach, przekrętach, oszustwach w Białymstoku i media nie były tam absolutnie zainteresowane. Media w Białymstoku. Dopiero kiedy ja zrobiłem taki happening, że z, na ogromnym banerze mniej więcej wielkości tej ściany, prawda, kilkakrotnie pisałem sprayem to oszust i w końcu celowo dałem się złapać przez Straż Miejską, bo wiedziałem, że to trafi na pierwszą stronę gazet i tak było. I oczywiście, no może podobnie jak w przypadku kolegi, na początku też straszono mnie tam trzema latami więzienia za zniszczenie mienia i tak dalej. Koniec końców okazało się, że zostałem ukarany grzywną pięćset złotych za jak gdyby no, wykonanie tego napisu, z czego jeszcze czterysta złotych sąd zwolnił mnie, bo okazało się, że zatrzymanie mnie na trzydzieści sześć godzin tymczasowe przez Straż Miejską, która miała polecenie prezydenta, żeby pilnować tego baneru, prawda? Przed wypisywaniem, dopisywaniem, że prezydent Truskolaski jest oszustem, sąd jak gdyby czterysta złotych zwrócił mi tytułem odszkodowania za niesłuszne zatrzymanie. I przypuszczam, że koniec końców po pewnym czasie też się okaże, że te zarzuty wobec Oskara, czyli tam zmuszenie dziennikarza do e, przemocą, do publikacji lub nie, właśnie, bo jak gdyby no, formuła była taka, że było, była to audycja z publicznością, z udziałem publiczności, prawda?
No ale to właśnie zostało, to właśnie zostało anulowane.
Sami się jak gdyby o to prosili o ten udział, prawda? Natomiast co do samej zakłócenia imprezy masowej, to tu zaczyna być jeszcze ciekawiej, bo tak naprawdę jak Państwo wezmą tą ustawę o imprezie masowej i porównają to, jak wygląda przystanek Woodstock, czyli na przykład tam jest zakaz wnoszenia alkoholu, zakaz noszenia niebezpiecznych narzędzi. Przecież na przystanku Woodstock pomiędzy namiotami stoją samochody z paliwem, prawda? Ktoś może tam wjechać w ogóle, no ta impreza tak naprawdę, yy, zdaniem fachowców, którzy się zajmują bezpieczeństwem, jest yy, totalnie na opak jak gdyby z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych.
Wniesiesz zażalenie przeciwko, przeciwko, <laughs> nie wiem czy Miecugowowi, ale tym ludziom, którzy cię po prostu zepchnęli z tej dwumetrowej trybuny.
Miecugowowi, tak? Chciałbym, ale po prostu nie mam, nie mam żadnych, prawda, ich danych, także to byłby, byłby problem.
Yy, Jurek Owsiak. Szef. Szefa trzeba
Za to,
Można, można.
podać.
co się dzieje na imprezie masowej,
Rozważę to, rozważę to.
On jest odpowiedzialny za ochronę.
odpowiada, tak, organizator.
A
Za dwa lata parlamentarne zdaje się.
Panie Oskarze, zbliża się Triduum.
W każdym razie nie zależy mi na tym, żeby być posłem.
Zbliża się Triduum Niepodległości. Tak się składa, że dziewiątego, dziesiątego, jedenastego listopada to jest weekend i poniedziałek świąteczny. Wiemy, że jedenastego listopada jest tutaj w Warszawie planowany szczyt klimatyczny po to, żeby rozbić patriotyczne manifestacje. Czy będzie pan pod pomnikiem Romana Dmowskiego? Czy weźmie pan udział w spotkaniach narodowców, które zablokują manipulację władzy?
Jeśli mnie ktoś zaprosi, to oczywiście.
To ja serdecznie pana zapraszam na Triduum Niepodległości, które poświęcamy panu Larkowskiemu. Czy pamięta pan tę osobę? Czy znana jest panu postać Roberta Larkowskiego?
Nie, niestety nie.